Dzień dobry, z tej strony Pumer i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o najlepszej myszce dla początkujących drag clickerów, którą jest Roccat Kone Pro. Więc co? Zaczynamy. Pierwsze co to są switche, czyli Titany, które są bardzo wyczuwalne i mają bardzo szybką reakcję, przez co za pomocą software'a możecie zniżyć debounce time, przez co myszka będzie robiła double clicka. I teraz tutaj macie test C P S-ów, czyli long draga, short draga i butterfly clicka. Następną rzeczą to jest sensor, którym jest Roccat Owl Eye, który osiąga aż dziewiętnaście tysięcy D P I. Teraz czas na wagę, czyli nasz Roccat Kone Pro używa Roccat Bionic Shell, przez co nasza myszka waży tylko sześćdziesiąt sześć gram. I teraz wam powiem o przyciskach, czyli ma-, nasz Roccat Kone Pro ma tylko pięć przycisków programowalnych, czyli jak standardowa gamingowa myszka. A jeżeli na przykład potrzebujecie więcej przycisków, to istnieje taka myszka jak Roccat Kone X P, czyli brat Kona Pro, który ma aż piętnaście programowalnych przycisków. Tylko powiem tak, że Kone X P jest gorszy do Butterfly Kicka poprzez przyciski koło prawego. Jeżeli kabel wam nie odpowiada, to jest wersja wireless. A teraz wyświetlają wam się ceny oto tych trzech myszek. I już przedostatnia rzecz, czyli ślizgacze z czystego P T F E. Przez co podczas short draga myszka się nie rusza, przez co dla początkujących godbridgerów i drag clickerów to myszka jest idealna. I już ostatnią rzeczą to, y, to jest kabel, czyli Phantom Flex, który jest bardzo wygodny i poprzez jego budowę nie wije się, więc kabel na dłuższą linię nie powinien być problemem. Więc no tak, bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach pomysły na następne odcinki i cześć!